Cześć! Dzisiaj mamy środę, dwudziestego ósmego grudnia i jest święto Międzynarodowy Dzień Pocałunku. Mega słodko, mega fajnie, a my w porannym gastrotipie zajmiemy się szkłem. Jedziemy z czołówką i widzimy się w późniejszej części. <clears throat> Dobra, kwestia, którą dzisiaj poruszę, jest doskonale znana przez wszystkich starych tutaj wyjadaczy i chodzi o to, że jeżeli coś nam się zbije nad lodem, to co robimy w sytuacji, w której to szkło znajduje się w lodzie? I generalnie chodzi o to, bo, bo jest to sytuacja, która na ogół dzieje się podczas tabaki, co totalnie wytrąca pracę baru z jakiejś harmonii i równowagi, więc musimy sobie z tym poradzić jak najszybciej. Ale bardzo ważne jest to, żebyśmy zakomunikowali to w jakiś sposób wszystkim członkom naszego zespołu, więc bierzemy grenadinę i wylewamy na lód. Wtedy inna osoba z baru nie nałoży sobie tego lodu, a na tym nam zależy, no, ponieważ jeżeli szkło znajduje się w lodzie, no to jest je bardzo ciężko tam znaleźć. Trzeba generalnie wszystko wyparzyć, wyciągnąć, wymyć szkło i upewnić się, że go już tam nie ma. Zajmuje to dużo czasu, więc w momencie, w którym my to zaznaczymy na czerwono, to po pierwsze nikt z barmanów nie użyje tego lodu, bo gdyby coś takiego, takie szkło trafiło w koktajlu do jakiegoś gościa, no to dramat, przypał i to zupełnie straszna rzecz, więc unikamy takiej sytuacji. Dwa, no to inni barmani, widząc, że u nas, u nas na stacji zdarzył się taki wypadek, są w stanie nam pomóc, przejąć część zamówień i szybciej poradzić sobie z tą sytuacją. Więc pamiętaj, jeżeli zbije Ci się szkło nad lodem, to pierwsze co, to zalewasz to grenadiną, tak żeby nikt nie użył tego lodu i jak najszybciej ogarniasz temat. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia jutro w kolejnym GastroTipie.